I co, wszystkie już?
Co ty już nawet w połowie nie.
Hej. Jakąś fotę ci muszę z tymi naczyniami znowu zrobić.
Kolejną.
Kolejną. Dobra, zdążymy tą kawę wypić, czy nie?
No zdążymy, no chwilunia.
No już tam na mnie oczekuje.
Już. No i zobacz, taka głupia rzecz, mycie tego wszystkiego.
No.
Ile to czasu, nie?
Tak. O, tu pani spojrzy, może.
No to ja nie wiem, mam szybko robić wszystko, czy mam się patrzeć?
Patrzeć. A patrzę. Po co to mieć? Przecież czyste kupiłaś. Żarcik, żarcik już oczywiście. Se jaja robię.
Te pudełka już możesz zaraz wynosić.
To ja już zrobię to, jak będą wszystkie, dobra? I ja sobie to przepakuję tak, żeby...
No to jest ostatnie. To są do...
Czekaj, a może ja to... Gdzie ja to powinienem dać? Na zewnątrz, czy raczej do piwnicy?
Może być do piwnicy. Dla mnie to wiesz.
No na zewnątrz tam się jakichś tych różnych chyba może robali nawtykać, ale jest czyściutki skubaniec. Arbuza jeszcze mamy, widzisz?
Nie teraz.
No nie na teraz, wiadomo, że nie na teraz. Jeszcze po zmywarce to wycierasz?
No właśnie, bo to jest taki krótki program bez suszenia. I to by było.
Przecież to...
Oj, dobra, ty już mi nie mów, bo
No... Dobrze, dobrze.
zajmij się po prostu innymi rzeczami, ja tu już mi się...
No ja się teraz zajmuję czekaniem, aż wypijemy kawę, no.
No robi się woda. Ja już w pewnych sprawach się nie słucham, bo jak się raz posłuchałam w kwestii <laughs> zabierania dzieciom odpowiedniego ubrania nad morze, tak potem nie mogłam sama nad własną głupotą się po prostu, wiesz, połapać.
Czego to było? Rozumiem. Rozumiem, ale pięknie wyglądasz w ogóle. <laughs> Więc kochaj mnie mimo wszystko.
Ja cię kocham mimo wszystko.
Fascynujące wideo.
No, na pewno.
Ścierka sucha by mi się przydała, ale dobra.
Takich ścierek właśnie chyba mi dałaś ich za dużo. Wziąłem część pod wiatę, bo one były takie czyściutkie.
One nie są czyściutkie, ja ich nie chcę widzieć w domu z powrotem, także ich...
Ale pod wiatę je wziąłem teraz właśnie specjalnie, bo ja ich jeszcze do samochodu nie zużyłem, a mam tam ze 4 czyste.
Znaczy one są czyściutkie, w sensie wyprane, ale ja już ich w domu nie chcę, więc jeżeli chcesz je gdzieś tam...
Dobrze. No mówię, że wziąłem pod wiatę.
Dobrze.
Przecież tam się takie rzeczy przydają cały czas.
No, tylko potem co, znowu mają wrócić do domu do prania, czy...
Nie, właśnie tylko trzeba je wybrudzić i nara, nie? Żeby już ich nie prać.
No to chyba, że tak.
Ale przynajmniej niech się przydadzą.
I właśnie dlatego chcę te pojemniki tam umyć, opróżnić rzeczy niepotrzebnych i takie ścierki mogą tam sobie leżeć, bo tak to zaraz będą zakurzone.
Mhm. Dobrze.
Dobra, ostatnie te dwa duże i robię kawę.
Dobrze, chodź, chodź.
Na tarasie?
Pewnie.
Okej.
No.
Żebym pamiętała, że te są brudne.
To tego. Słucham?
Żebym pamiętała, że te są brudne.
Mhm.
Ale robię taką mikrokawę, tak?
Dobrze, mikrokawka, tak. A tu otwierałaś w tej komodzie, co mamy pod obrazem? Tą prawą część, tam są jakieś świeczki, jakieś tam chyba serwetki były, coś tam.
Co? To, co dało się, to wyjęło. Nie, to się nie nadaje na tą okazję.
Aha.
Zresztą świeczki to tam mamy 5 takich małych świeczek symbolicznie, jeszcze takie tea lighty ewentualnie się postawi. Ale świeczki to je tam będzie widać jak
Nie będzie, nie? Jeszcze w taką pogodę.
Super.
Dobra, dobra. I tak ci nieźle wyszło.
Papieru też mam.
O, tego dawno nie podlewaliśmy. Cholera.
Dobra, już nie teraz.
No, no, no.
Dobra, idę jeszcze do łazienki do
Dobra, to ja to zrobię. Trzeba by je chyba wysadzić. To znaczy przesadzić. Cyk. Proszę, jeszcze. Macie. Dobra. Nie ma za co.
Idę już tutaj, dobra? Otwieram. O! No dzisiaj jeszcze nie było. Brawo. Super. No ale nie na pusto.
O, jaki dumny, niuniu!
<laughs> Zobacz, jak leży, nie?
Ojej, zobacz!
No widzę, piękna. Brawo, stary. No i to jest wdzięczność.
Jaki kochany!
Ty kochany jesteś, dobry piesek. Dobry piesek.
Tylko wiesz co, ja bym wolała, żebyś się ty nie rozpędzał do domu, dobra?
Dobry kiciuś. Ty też jesteś super przecież.
Już no oszczędź.
O, czesanko.
Zamykam cię, żeby ci nie przyszło.
Ahead.
I byś to przesunął z tego dywanu, żebym nie stanęła, bo chyba...
On to zaraz zje, już widzę, że się chyba czai. Super. Brawo. Brawo, Kicio.
Jezu, w łapki ładnie. Jaka biedna.
No, tak jak on się opiekuje nią, no.
Ale taka ładna, no. Szkoda.
No szkoda, no.
Ty drapieżniku, ty.
No ale taka natura. Zabójec po prostu jest.
Kochany. Zabójczy. Jaka śliczna, ojejku. No szkoda mi. Jakie maleństwo ładne.
No.
No czemu ty takie zjadasz? Okropny jesteś, no.
Ach ty, brawo. Chce pani siąść, czy nie?
O, już tu nabrudziłam, ale dobra, i tak jest do mycia.
Dobra, kończę tutaj, tak? Nara.